Dzisiaj szybki urbex będzie, lecimy.
Znaczy nie, akurat Kamil Bartek, moim zdaniem Kamil Bartek mógł mieć
Dobra, lecimy urbex.
może mieć mniej, bo
Mhm. Cicho.
No to jest takie coś jak... Czekaj, już ci mówię dokładnie.
No właśnie, ja nie wiem, czy on tam jest, kurwa, to jest problem, chyba go nie było. I tak nie wiem, czy jak wygląda, bo on jest.
No Boże, czekaj. Migrant, uciekaj mi stąd.
Spierdalaj.
Migrant.
O nie! Sława Ukrainy, sława Ukrainy! Ty, co tam za jakaś babka z kaburami była?
Lewa, prawa.
Ej! Ej! Żartowałem, żartowałem. Już, kolego, już.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się, porozmawiamy, porozmawiamy. Chodź, wejdź na górę, porozmawiamy.
Ej, spokojnie, spokojnie. Gdzie wy jesteście, fiut?
Chodź.
Bo instalator powinien.
Gdzie wy jesteście? Dzień dobry.
Kurwa. Panie, zatrzymaj się.
A zostaw go, PG dostanie.
Dobry.
Nie ma co gonić za tego.
Gdzie wy jesteście? Zdradziliście mnie.
Porozmawiajmy, zatrzymaj się, porozmawiajmy, porozmawiajmy. Wyjdziesz za bramę, cię zabiję. Porozmawiamy, zatrzymaj się, zatrzymaj się.
Ej, bo tam jest.
Zatrzymaj się, porozmawiajmy.
Poczekaj, do kolegi pójdę tylko. Do kolegi.
Nie, nie, zatrzymaj się, porozmawiajmy. Jak się zatrzymasz, porozmawiajmy, nie zakujecie.
Boję się.
Porozmawiajmy. Porozmawiajmy. Wyciągnę taser, cię stejzuję i koniec będzie.
No ja może odpaliłem.
Wyjdziesz, ja cię zabiję. Mówię ci od razu, że cię zabiję.
Aż kurwa mać.
Kur...
Chuwa w dupę.
Zabiję go.
To jeszcze za 5 4, tak?
Taki mądrala, no. Kurwa. Trzeba było nie zakuwać, śmieciu. No. Kurwa. Gdzie wy jesteście, wy zdrajcy? No jak goni policja. Poczekaj, bo do kolegów pójdę, poczekaj, poczekaj. No gdzie wy jesteście?
To ja do człowieka.
Ale gdzie?
Karol, wsiadaj, jesteś inny?
Poczekaj, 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 do kolegi. Ej, tam jest, tam jest, tam jest.
Dobra, czekaj go.
Tam jest u góry, ej. Nie siekaj, nie siekaj, nie siekaj, poczekaj.
Karol, wracaj mi tu, raz.
Poczekaj, tam są koledzy, poczekaj.
Patrz ile.
No nie widzicie, u góry są. Tutaj.
Tutaj są u góry koledzy, no.
Lewa, prawo.
Tam są u góry, po drabinkach weszli.
Bierz go, dolarek.
Kurde.
Ej, dolarek, chodź, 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 dolarek.
Co mam zrobić?
No chodź, bierz go na cele sobie.
Co?
Chodź, bierz go sobie na cele.
Nie.
Tak.
Weź mnie, wypuść. Oni mi kazali tu wejść.
Tego zakułeś.
Jeszcze drugi jest. Jest drugi.
Oni mnie zostawili tutaj, no. Te śmiecie jebane. Takie frajerki mnie tu zostawiły, kolega. O czym wy mówicie? Weź mnie, wypuść, kurwa. Chłopiec, lituj się. Takie frajerki mnie tu wrzuciły. Oni są frajerami, oni uciekają od policji, was wysypają.
Ja ci tak powiem.
Oni są na terenie FIB-u. No to człowieku, trzeba było mnie nie zostawiać.
Było nie wchodzić.
Nie wiem, gdzie wy uciekliście. Dobra, wyjebane już. Jak tak umieliście mnie zostawić, to uciekniecie chyba. Co nie? Nie wiem, umiem prowadzić. No szybciej, mordo, kurde. Ej, rozjedziecie?
Tutaj.
Bo oni na FIB, oni przed... Szybko, szybko! Oni na FIB jadą. Szybko, przed bramę chodź i rozjedź go. No rozjedź go. Szybko. No dawaj szybko. Dobra, to poczekajcie. Kurwa.
Przejmę go, przejmę go.
No.
No, przejmę go.
Super, Zeus.
Jaki Zeus? Jaki Zeus? Zeus.
Będzie do auta, zapinam pas, zamykam drzwi.
Dziękuję.
Dobra, znasz swoje prawa?
Nie.
No to masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz zostanie użyte przeciwko tobie w sądzie, masz prawo do adwokata, jeśli takowego nie posiadasz, zostanie ci przydzielony z urzędu. Zrozumiałeś?
Nie. Ja zrozumiem.
No to jeszcze raz się powtórzę. Masz prawo zachować milczenie, wszystko co powiesz zostanie użyte przeciwko tobie w sądzie, masz prawo do adwokata, jeśli takowego nie masz, zostanie ci przydzielony z urzędu. Czy teraz zrozumiałeś?
No idę na kraty już. No.
Zrozumiałeś?
Tak. Chcesz korzystać z jakiegoś spraw? Okej, rozumiem, że jest prawo do milczenia. Okej, dziękuję.
Zginę zaraz od choroby. S? Jeszcze raz. Ej, przedłużę trochę, to zginę. I... Albo dobra. Już lepiej tych zwykłych dostać. Uff, już teraz za późno.
Płacić jutro, nie? No to może lepiej po prostu to wycofać mu i tyle, nie?
No ja... Tak.
Paweł, co
No to
No ale...
ty myślisz?
obiecuję, ja mogę nawet numer dać telefonu i będziecie mogli dzwonić.
Ale mamy pana numer, mamy pana numer.
No.
<laughs> Niech się pan nie boi.
<laughs>
<laughs>
Ale no już za późno.
Dobra,
Jakby.
No nie, możemy mu niby wycofać po co opaska.
nie cię.
No nie no, kurde, już za dużo tutaj osób weszło i za dużo słyszało.
Dobra, tutaj moja legitymacja, Bartuś
No.
No i co?
Fox, powiem cię od góry do dołu, żeby znaleźć twoje
Ej, Kubuś, możemy zrobić tak, bo tutaj pan
Nie zrobimy tak, nie.
dokumenty. Kreol Cespo,
opaskę
Dobra, gdzie znajdę
zajmuję się
spłacić chciał i go
pana licencję?
licencję, szukuję cię od góry do dołu.
złapaliśmy, nie? I ciężki ma, to da radę jakoś by doliczyć mu, ale nie doliczyć
Gdzie znajdę pana licencję?
Programator ECU.
mu miesięcy za to?
Jeszcze raz?
Gdzie znajdę pana
No wiem.
Super.
licencję?
Co ty do mnie mówisz?
Dobra, daj mi chwilę,
Dobra, mniej.
Jeszcze raz?
podliczę.
Gdzie znajdę pana licencję?
W lewej kieszeni spodni.
I na 50 kolego będziesz chodzić.
No, zawsze w lewej kieszeni i znalazłem pan
Dziękuję.
Mhm.
licencję. O, pewnie masz taką, o panie.
Wezwać prokuratora?
No, tylko jeszcze, nie, jeszcze nie wzywaj, jak, nie, czekaj, nie wzywaj, jak wypiszę paragrafy.
No, widzę, że nie masz ciśnienia legalnego. A nie masz turbo dekoder.
No to już wezwę go.
Ty. Jak wypiszę paragrafy i będzie jeszcze wezwany adwokat przy okazji, bez sensu, czekaj, spokojnie, spokojnie.
Zaraz nie będę miał licencji, dziękuję.
A on chce adwokata?
Halo.
No, raczej teraz jak będzie chciał, to może wezwać, możemy, znaczy możemy, chcę.
Dobra, już niech mi zabierają.
To chce pan?
Już mam wyjebane.
Teraz na pewno wyjdzie, bo to nie no.
A pomoże? No to chcę.
No teraz powinien pomóc, bo pan ma teraz z...
Nie wiem.
No to chcę.
Dobra, gdzie znajdę pan dokumenty?
Dobra, to dzwonię po adwokata.
W prawej kieszeni.
No to przeszukuję sprawę jakieś. No więc...
Dobra, po adwokata zadzwoniłem już.
Test, no dobra.
To ja mu szybko paragrafy policzę, git?
25. No to powiedz mu szybko te paragrafy ma to, no jest, byłeś przy tym wszystkim.
Dobra, przeszukuję od góry do dołu.
A pan chce adwokata teraz? Bo teraz może zmienić.
To jest szok.
Proszę pana.
I tak, chcę, chcę, chcę.
Ma on licencję?
On to będzie...
Ma licencję?
Nie ma licencji, nie ma licencji, ale jako adwokat może się doczepić, że doliczasz do jednego przestępstwa, nie?
Kurwa, nie chce mi się, ja pierdolę.
Ale zrób na dwa.
Ale ma kamizelki przecież.
A no w sumie fakt, dodaliśmy mu to, znaczy w sumie tam BP1, BP2, BP3 w sumie. To byłoby, z tego co pamiętam. A czy weź sprawdź, jak tam jest napisane, bo nie pamiętam, jak to było. A, jeszcze panem sprawdzę fotorobotem, dobrze?
O, pan się... A, już pan jest poszukiwany o jedną gwiazdkę.
A czerwona latarnia to też się... No to też się było chyba, nie? Bo mogę ją wycofać.
Ale to wszystko masz wycofać, wiesz o tym.
Ta, ale jest ta czerwona latarnia pod Fort Zancudo do robienia.
A to jest nielegalne? Czekaj, sprawdzę.
No, bo mogę to wycofać.
To nie wiem, szczerze mówiąc, weź...
Czekaj, zobaczę, czy jest paragraf pod to.
Sprawdź, bo to no, znaczy będzie, nie? Ja zobaczę, czy jest w ogóle legalny przedmiot, nie? Jeszcze zrobię sobie tutaj. Dobra. Jeszcze raz mogę sprawdzić panu dokumenty?
Nie wiem, oni mnie człowieku zostawili na tym FIBie.
To było w lewej, nie? Dokumenty.
Zaraz mam po opaskę.
Dobra.
Zaraz mamy jakiegoś kurwa dziada jebanego.
No, szkoda dla kieszeni dokumenty. Dobra.
Kurwa cfela, co zaczął strzelać.
Nie, tylko to potrzebowałem.
Nie wiem. Jeszcze nie spoko.
Cześć, Dawid. Co tam, Dawidku?
Ej,
A na początku kurwa jak... O, kurwa. Jak wtedy weszłem na ten budynek, po mnie
Teraz masz 190 tysięcy.
A, ty to napisałeś.
zostawili. Super.
Masz czy nie masz?
Czekaj, zobaczę. Ej, Dawid, pytanie mam.
Mam rozumieć, że nie masz, dobrze. Jeszcze ci
Jeśli ma
Wyjebane mam.
zdejmę maskę, schowam ci do kieszeni.
ten światło, jeśli ma światło do ataku na Fort Zancudo, to pod jaki paragraf to podliczyć?
Po to robotę.
Pod rzeczy pod kurwa, co ja gadam?
Ja przyszykuję ci od góry do dołu.
Pod włamanie czy jak?
Wycofuję ci nielegalne przedmioty.
Co?
On ma światełko, te chyba czerwone, pod, no, na Fort Zancudo. To co z tym? Jaki paragraf? LP12 czy jaki?
Dobra, na jaką nogę chcesz mieć opaskę?
Nie wiem gdzie.
Dobra, no to zakopię ci na prawo.
Prawnik nie przyjechał, Stanley.
Prokurator?
Już dzwonię.
A, nie dzwonisz. Znaczy, wiesz, podjedź najpierw paragrafy, nie dzwoń jeszcze. Nie dzwoń jeszcze, bo
Elo.
No to więcej czasu czekania
paragraf.
Łoj.
będzie.
No ale to nie wiadomo ile wyjdzie, jeżeli tu wyjdzie na przykład 60 miesięcy, nie?
Podchodzę do reanimacji 2 na 30.
No to adwokat to może to zbić.
To i tak musimy. Ale adwokat nie przyjeżdża.
LP12.
Git.
Witam wśród żywych.
Gdzie ty to piszesz?
Super.
Agent.
Przez przypadek, przez przypadek, przez przypadek.
P, 2, P, 3.
Dobra.
Jeszcze dopisz ten, niespłacony opask.
Klucz GPS.
To.
Życzę miłej resocjalizacji.
Super.
Ale 3000 na wezwanie?